Siemanko, witam was w grudniowym odliczaniu. No i lecimy sobie dzisiaj z kalendarzem adwentowym oczywiście. I właśnie z kolekcją Premier League z tego sezonu. Zobaczymy sobie, co tam ciekawego trafimy. Dziś jest siódmy, więc szukamy siódemeczki. Ona była po lewej stronie gdzieś chyba tak, tu na dole. Dajcie znać, co tam u was słychać. A niestety mam dość sporo pracy ostatnio, więc odcinki pojawiają się dość późno, ale kalendarz właśnie zjechał, ale pojawiają się na bieżąco, co jest na pewno największym plusem. Co my tu mamy? A mamy tu Bukayo Saka. Siódemeczkę. Aha, bo tu chyba w ogóle każdy... No nie wiem, muszę to sprawdzić, jest tam numerowany czy coś takiego. O, jest karta Crystal nawet i Man of the Match, więc mega spoko. I lecimy sobie teraz z tym kalendarzem, tylko z kalendarzem, z albumem może trochę podniosę. Dobra. I lecimy sobie. Ach. Dwóch Golden Ballerów mi brakuje. Niestety. Lecimy już sobie tutaj. Nie wiem, czy będziecie, powinniście widzieć całość. Taką cichą nadzieję. Tu jest całość. Tu brakuje nam jednej karty. Tu jest całość. Jedna karta. Całość. Jedna karta. Jedna karta. Tutaj trzech kart. Tutaj całość. Tutaj dwie karty. Tu jedna karta. Tu trzy karty. Tutaj całość. Że tak zrobię. O. Tutaj dwie karty. Jedna. Jedna. Jedna, druga. Też dwie. West Ham dwie. Dajcie znać, czy wy w ogóle tą kolekcję zbieracie, czy nie. I tu zaczynają się karty specjalne. A i dajcie znać, co byście chcieli z Ekstraklasy zobaczyć za produkt, bo ja bym sobie coś zamówił. Tak ciekawi mnie właśnie. No i tu jeszcze jakieś limitki, nawet udało mi się zebrać Haalanda, dostałem od znajomej. A i tu są te fajne limitki, te z autografami i sygnatury. I tu z tyłu jest nawet legenda na sygnaturze, więc całkiem spoko i jajatura. No i co? Ja wam serdecznie dziękuję za kolejny odcinek. To już 7 grudnia, a my widzimy się jutro. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu. No i oczywiście zapraszam was na grupę na Facebooku, gdzie <coughs> postaram się coś wrzucać, bo ostatnio trochę, no niestety mam plecy. Trzymajcie się, siemaneczko i cześć, życzę wam miłego dzionka i do usłyszenia. No i co? Dajcie znać w komentarzach, jak wam idzie zbieranie kart, czy coś zbieracie, czy macie taki spokojny okres świąteczny. Czekam na komentarze. Trzymajcie się, siemaneczko i cześć, piąteczka.